piętnastego września spotkaliśmy się w Domu Kultury w Przeciszowie, w Galerii na Skrzydłach, na wernisażu wystawy Tumult przestworzy – powietrzne zmagania w obrazach Piotra Forkasiewicza. Wystawę możemy oglądać do dwudziestego pierwszego października.
Autor jest grafikiem, który od najmłodszych lat pasjonuje się historią, techniką, militariami i sztukami wizualnymi. Piotr Forkasiewicz pojawia się w Przeciszowie po ośmiu latach z nową wystawą.
Nie sposób zapomnieć, osiem lat temu spotkaliśmy się pierwszy raz w Domu Kultury w Przeciszowie z Piotrem Forkasiewiczem podczas wernisażu jego wystawy, jego prac Lancaster walczący w obrazach Piotra Forkasiewicza. Wtedy też mieliśmy przyjemność gościć jednego z ostatnich członków załóg bombowców Lancaster, pana majora Czesława Blicharskiego. Po ośmiu latach mamy tą wielką przyjemność spotkać się ponownie z Piotrem w Domu Kultury w Galerii na Skrzydłach, gdzie prezentuje swoje najnowsze prace, najnowsze grafiki. Wystawa pod nazwą Tumult przestworzy zabiera nas w świat aeroplanów, tych z pierwszej wojny światowej, poprzez najbardziej znane samoloty okresu drugiej wojny światowej oraz najnowsze konstrukcje lotnicze. Bardzo cieszymy się, że Piotr zgodził się na zorganizowanie, współorganizowanie tej wystawy. Bardzo się cieszymy, że możemy spotkać się z Piotrem w Domu Kultury w Przeciszowie i wierzę głęboko, że ta wystawa będzie miała mnóstwo odbiorców w, przez najbliższy miesiąc.
Skąd u Pana zainteresowanie y, militariami i grafiką?
Mm, Zaczęło się, jak byłem w twoim wieku mniej więcej. Mm, Od poglądania filmu o bitwie o Anglię i od tego się zaczęło moje, moja fascynacja y, lotnictwem przede wszystkim. A grafiką zawsze się trochę zajmowałem, no ale w pewnym momencie podjąłem decyzję, że może to być fajny, fajny sposób na życie, więc poszedłem na studia i się potoczyło.
Zauważyłem w pana pracach dużo detali. Jak pan to robi?
Hmm.
To wymaga dużej wytrwałości i dużo czasu. Ja się zdecydowałem, że chcę robić obrazy takie maksymalnie realistyczne i ponieważ te, te, ta technika pozwala na to, stąd ja dużą wagę przykładam do tego, żeby model był opracowany, model razem z teksturami był opracowany w najmniejszych detalach, bo to popłaca, bo jak już zrobię taki model, namaluję takie tekstury do modelu, wtedy ten model mogę używać wielokrotnie.
Jak bardzo pana praca jest zbliżona do tradycyjnego modelarstwa?
Modelarstwa jest bardzo zbliżona, bo wszystkie te obrazki bazują na modelu, który ja robię w komputerze. Z tym, że jest taka różnica, że modelarstwo na przykład plastikowe czy kartonowe, ono jest jakby ograniczone skalą, a w przypadku cyfrowego modelarstwa nie ma takiego ograniczenia i możemy stworzyć najmniejszy detal, jaki nam się spodoba, więc ale jakby pod względem przebiegu budowania modelu nie różni się to właściwie niczym, bo też trzeba znaleźć dokumentację, zdjęcia i na tej podstawie tworzymy model.
Czy trudno jest stworzyć ogień?
Ogień. Kiedyś było trudniej i w momencie, kiedy tworzyłem obrazy w mniejszej rozdzielczości, to była kwestia malowania po prostu ognia. Ogień ma też swoją temperaturę i to trzeba było oddać. Natomiast wraz z, jakby z wzrostem mojego doświadczenia w tej materii zacząłem się posługiwać narzędziami cyfrowymi do tworzenia właśnie dymu, ognia, które dają dużo lepsze rezultaty niż po prostu techniki malarskie, malarstwa cyfrowego.
Ile zajmuje panu zrobienie jednej pracy?
Ponieważ tak jak ci powiedziałem, że wszystko to bazuje na modelu trzy D, więc bazą jest posiadanie modelu trzy D. Więc żeby zbudować model, trzeba od paru tygodni do kilku miesięcy, czasami nawet lat. Jest tu taki jeden model, który zajął mi parę lat. Potem ten model trzeba w komputerze jakby rozpłaszczyć, pomalować, yy, oświetlić, stworzyć scenę i potem z, yy, z tego, co otrzymuję, yy, komponuję jakby finalny obraz. I więc tak zrobienie już takiego ostatecznego obrazu to już jest kwestia kilku dni.
W pana obrazach dużo się dzieje, tak jak sceny z filmu. Jak blisko pan do animacji?
Dość blisko. To znaczy, jak się tworzy takie modele, w ogóle jak przychodzi pomysł na obraz, to ja to mogę przyrównać do czytania książki. Jak czytamy książkę, to żeby zrozumieć coś, co się czyta, to nasz mózg cały czas tworzy obrazy. I tak samo jest, jak Czy się tworzy, nie wiem, model plastikowy, czy robi się taki obrazek, to człowiek przeżywa to jakby wewnętrznie i widzi tą akcję. Stąd jakby yy, tworząc te obrazki, dla mnie to jest jak właśnie ruchomy obraz trochę, jak, jak taka scena zatrzymana w czasie.
Ta wystawa mocno nawiązuje tematycznie do naszego konkursu modeli kartonowych. Jak wrażenia?
No myślę, że to nie jest przypadek, że tą wystawę otwieramy akurat na dzień przed rozpoczęciem konkursu kartonów. Myślę, że w całej rozciągłości nawiązuje do tego, co się ma wydarzyć w najbliższy weekend. Zresztą pytałem autora tej wystawy, żeby tutaj przybliżył mi genezę powstania tych prac i to, co one przedstawiają. Dlatego myślę, że no, od jutra zaczniemy tutaj podziwiać te modele, które w ilości chyba ponad czterystu pięćdziesięciu zgłoszonych modeli będą wystawiane. I też przy tej okazji myślę właśnie, że dobrze, że uczestnicy tego konkursu, którzy przyjadą, będą mogli podziwiać tą wspaniałą wystawę. Nawiązywaliśmy też do tego, że um, warto by było kontynuować to w oparciu o takie nasze lokalne historie tutaj, między innymi związane z lądowaniem na przykład samolotów amerykańskich sił zbrojnych na terenie Osieka i całą historią, która się z tym wiąże. Autor wystawy zapowiedział, że jest zainteresowany tym, roz-, tym rozwiązaniem, tym pomysłem i że będziemy to w ten sposób kontynuować. Natomiast wystawa jest wspaniała, prace przepiękne. No, wyobraźnia autora tutaj w całej rozciągłości pokazuje piękno i to, co chciał przekazać, czyli cała druga wojna światowa, bo głównie tego dotyczy historia lotnictwa, która jest tutaj pokazana, przedstawia nam w całej rozciągłości ten, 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 no, tą cząstkę wojny, która się toczyła i, i pokazuje, jak to de facto wyglądało na przestrzeni tych sześciu lat prowadzonej wojny.